Wspomnieliśmy już na poprzednim wykładzie, że Kościół Pana Jezusa Chrystusa to są ci, którzy żyli przed nami i ci, którzy żyją dzisiaj. Ci, którzy żyli przed nami, odeszli już do Pana. Słowo Boże to czasem nazywa przejściem przez próg Jordanu, odejściem do Pana, odejściem do wieczności. To jest Kościół ten triumfujący, który już nie walczy, nie bojuje. To już Kościół, który przebojował, który odszedł do Pana i ten Kościół czeka na ten najważniejszy moment, kiedy Pan Jezus Chrystus przyjdzie, aby zabrać swoją oblubienicę do siebie. Największy problem to jest z tym Kościołem, który jest tu na ziemi. Ponieważ bardzo często niektórym się wydaje, że Kościół to tylko mój zbór, to tylko moja społeczność. Nie, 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 nie bądźmy sekciarzami. Do Kościoła Pana Jezusa Chrystusa należą wszyscy ci, którzy narodzili się na nowo i należą do różnych społeczności chrześcijańskich. I wielbią Pana Jezusa, żyją dla Niego i czekają na, na Jego przyjście. I Pan ma rozrzucone swoje dzieci na terenie całej Polski, całej Europy i całego świata. I ten bojujący Kościół czeka na ten moment, kiedy Pan Jezus Chrystus przyjdzie. My czytamy w liście do Tesaloniczan bardzo ważne słowa. Apostoł Paweł, kiedy pisze do Tesaloniczan, musiał skorygować pewne, yy, pewne niejasności, dlatego że w Tesalonice niektórzy ludzie zdążyli już poumierać, prawda? Czekali na przyjście Pana Jezusa, a tu okazało się, że niektórzy spośród nas odeszli do Pana. Czy oni będą brać udział w zabraniu Kościoła, czy nie? Czy będą należeć do Kościoła, czy nie? I apostoł Paweł powiada, nie chcemy, abyście byli w niepewności co do tych, którzy zasnęli. Czwarty rozdział pierwszego listu do Tesaloniczan, wiersz trzynasty. Ja już nawet nie cytuję tego wiersza, ponieważ on jest nam dobrze znany. Abyście się nie smucili jak ci, którzy nie mają nadziei. Albowiem jak wierzymy, że Jezus umarł i zmartwychwstał, tak też wierzymy, że Bóg przez Jezusa przywiedzie z Nim tych, którzy zasnęli. A więc zmartwychwstanie wierzących ludzi którzy będą brać udział w zabraniu Kościoła, jest na tym samym poziomie ważności, co zmartwychwstanie Pana Jezusa Chrystusa. Dlaczego? Bo Pan Jezus powiedział, że świat mnie już oglądać nie będzie, ale wy oglądać mnie będziecie, bo ja żyję i wy żyć będziecie. A więc to jest niesłychanie ważna rzecz. Wiersz czternasty stawia zmartwychwstanie wierzących na tej samej płaszczyźnie, co zmartwychwstanie Pana Jezusa Chrystusa trzeciego dnia. A teraz wiersz piętnasty. A to wam mówimy na podstawie słowa Pana, że my, którzy pozostaniemy przy życiu aż do przyjścia Pana, nie wyprzedzimy tych, którzy zasnęli. A więc apostoł Paweł tu bardzo wyraźnie y, rozdziela dwie grupy wierzących ludzi. My, którzy będziemy żyć, i ci, którzy już zdążyli zasnąć. Paweł siebie umieścił w gronie tych, którzy doczekają przyjścia Pana Jezusa. Ale bracia i siostry, tutaj ta składnia Ducha Świętego została tak pięknie wyrażona, że w każdym wieku mogą być ci, którzy czekają i którzy mają szansę doczekać się, nie umierając, przyjścia Pana Jezusa Chrystusa. I ja przypuszczam, że my jesteśmy tą szczęśliwą generacją, która będzie miała możliwość doczekać się przyjścia Pana Jezusa. Ktoś powie, no dobrze, ale byli przed nami ludzie, którzy też tak wierzyli. To prawda. Ale ponad sześćdziesiąt lat temu stała się inna wielka rzecz na świecie. Po blisko dwóch tysiącach lat Pan przyznał się i powołał państwo Izrael. W najbardziej newralgicznym miejscu świata, gdzie jest ponad sto milionów Arabów, którzy mają tylko jedno pragnienie. Jakie? Zniszczyć Izrael. sto milionów Arabów. Kiedy powstało państwo Izrael czternastego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku, to było y, Żydów w państwie palestyńskim, tak zwanym palestyńskim, było sześćset pięćdziesiąt tysięcy. Teraz jest ich siedem milionów. Z tego ponad milion Chrześcijan, którzy przyjechali, chrześcijan, naszych braci baptystów z terenów byłego Związku Radzieckiego. To są Żydzi, którzy się narodzili na nowo, którzy przyjęli Pana Jezusa jako swojego Mesjasza i którzy dzisiaj w Izraelu swoim ziomkom opowiadają, że nie potrzeba czekać na Mesjasza, trzeba najpierw się do Niego nawrócić. Podczas gdy prawo żydowskie wyrzuca wszystkich misjonarzy, tak zwanych pogańskich, nie ma możliwości wyrzucić Żydów, którzy się narodzili na nowo, bo oni stanowią integralną część państwa żydowskiego. I to są ludzie, którzy głoszą Ewangelię i my o nich powinniśmy się modlić, aby oni jak największej ilości Żydów głosili Słowo Boże. I dlatego Paweł tutaj powiada, kiedy doczekamy się przyjścia Pana Jezusa, nie wyprzedzimy tych, którzy zasnęli, ponieważ ci, którzy zasnęli, o kilka sekund powstaną wcześniej, a potem my zostaniemy przemienieni. Oni otrzymają nowe, zmartwychwstałe ciała, jak to mówi apostoł Paweł, że nasza ojczyzna jest w niebie, w liście do Filipian trzecim rozdziale, skąd też oczekujemy Zbawiciela, który przemieni znikome ciało nasze w postać podobną do uwielbionego ciała swego. A więc ci, którzy uwierzyli w Pana Jezusa Chrystusa, w chwili przyjścia Jego po Kościół otrzymają nowe, zmartwychwstałe, uwielbione ciała. Tam już wątroba nie będzie bolała, tam już, bracie Gruszka, nie będzie potrzeby jechać do szpitala i wymieniać jeszcze jakieś zużyte części, ponieważ, tak jak mówi jedna z pięknych pieśni, tam wiecznie będziemy młodymi. Tam nie będzie czerni żałobnej, ni mogił samotnych wśród wzgórz, ni serc zakrwawionych rozłąką, bo śmierci nie będzie tam już. Tam wiecznie będziemy młodymi, tam ciała przemieni nam Pan. Podobni do Niego będziemy lśnić jaśniej niż słońce wśród chwał. O, i to będzie ta radosna, błogosławiona chwila, kiedy Pan Jezus przyjdzie. I tutaj czytamy w szesnastym wierszu, że On przyjdzie na dany rozkaz. Czyj? No Ojca. Bo On musi przyjść we właściwym czasie.
O tym dniu nie wiedzą ani aniołowie, ani Syn, tylko Ojciec. Bo Ojciec to w swojej mocy ustanowił. Uczniowie próbowali coś wydusić z Pana Jezusa na Górze Oliwnej, na krótko przed rozstaniem. Panie, ale powiedz nam tak w sekrecie, kiedy masz zamiar przyjść? Czy to wkrótce odbudujesz królestwo Izraelowi? A Pan Jezus powiada im, nie wasza rzecz znać czasy i chwile. To jest ból głowy mojego Ojca. A wasza rzecz być moimi świadkami, przyjąć moc Ducha Świętego i być moimi świadkami. W Jeruzalem, czyli w swoim domu, i w Judei, w sąsiedztwie, i aż po krańce ziemi. Być moimi świadkami. To jest nasze zadanie. Nasze zadanie nie jest próbować deliberować, próbować ustalać termin przyjścia Pana Jezusa. Ja mam w domu taką długą listę. Od czasów apostolskich aż do naszych czasów ludzie próbowali przechytrzyć Pana Jezusa i ustalić termin przyjścia Pana Jezusa. I wśród nich niestety jest na przykład słynny pedagog czeski Jan Amos Komeński i słynny angielski uczony Isaac Newton. I wielu, wielu innych na tę listę niechlubną się wpisało, o której Pan Jezus Chrystus powiedział, że to nie wasza rzecz. Nie wasza rzecz kalkulować, kiedy On przyjdzie. On przyjdzie we właściwym czasie, kiedy budowa Kościoła zostanie definitywnie zakończona. Gdyby przyszedł wcześniej, być może gdzieś tam w Nowej Gwinei ci tubylcy nie mieliby okazji narodzić się na nowo. A więc On przyjdzie we właściwym czasie i my mamy czekać na Niego. A jeśli czekamy na Niego, to oczekiwanie na Niego nie nudzi się, dlatego że Izajasz powiedział w czterdziestym rozdziale, że ci, którzy oczekują na Pana, to co? Nabywają nowej siły, bracia i siostry. A więc jak orły wzbijamy się coraz wyżej. Wprawdzie Paweł powiada w liście drugim do Koryntian, że nasz stary człowiek no niestety niszczeje, ale nasz wewnętrzny człowiek się odnawia.
Odnawia się, aby być podobny do Pana Jezusa Chrystusa. Dlatego, że Bóg ma jeden wielki plan z człowiekiem. Mianowicie On chce zasiedlić niebo ludźmi podobnymi do Pana Jezusa Chrystusa. I na to mamy zwracać uwagę. Nasze życie nie jest tu po to, aby gromadzić majętności. Niech to biznesmeni robią, oni to robią lepiej. Natomiast nasze zadanie jest z dnia na dzień być bardziej podobny do Pana Jezusa Chrystusa. Dlatego, że kiedy On przyjdzie, już nie będzie czasu na transformację. Jest napisane, że my po prostu będziemy do Niego podobni. I to jest ten proces, w który musimy zaangażować całą naszą duchową energię. Z dnia na dzień bardziej podobny, bardziej i bardziej i bardziej do Niego podobny. I wtedy On, nasz dobry Ojciec, zasiedli niebo tymi, którzy są podobni do Pana Jezusa Chrystusa. W szesnastym wierszu czytaliśmy, że gdyż sam Pan na dany rozkaz, na głos Archanioła i trąby Bożej stąpi z nieba i co? Przyjdą aniołowie po Kościół. Nie, aniołowie będą mu towarzyszyć, ale On przyjdzie sam po swoją drogą odkupioną oblubienicę. Sam przyszedł umrzeć. Nie posłał aniołów, którzy mogliby z dziką rozkoszą poumierać na krzyżach rozstawionych wokół Jeruzalem. On sam umarł. Sam przyjdzie po tych, za których zapłacił drogą cenę krwi Pana Jezusa. Na dany rozkaz, na głos Archanioła i trąby Bożej stąpi z nieba. Wtedy najpierw powstaną ci, którzy umarli w Chrystusie, bo to, co skażone, musi przyoblec się w to, co nieskażone, jak to czytamy w piętnastym rozdziale listu do Koryntian. I to, co cielesne, musi przyoblec się w to, co duchowe. To będzie duchowe ciało, podobne do uwielbionego ciała Pana Jezusa, czyli wolne od przestrzeni, wolne od czasu, wolne od materii. Pan Jezus potrafił przeniknąć przez ściany wieczernika zamkniętego na cztery spusty z powodu bojaźni żydowskiej.
Tak też Kościół Pana Jezusa Chrystusa będzie przyobleczony w nieśmiertelność, będzie ozdobiony chwałą. Tą chwałą, o której Pan Jezus modlił się i o którą prosił swojego Ojca. Ojcze, ja dałem im chwałę, którą mi dałeś, aby byli ze mną. W Starym Testamencie Pan Bóg powiada, ja swojej chwały nie dam nikomu. Ale Pan Jezus powiada, a ja się podzielę moją chwałą, ale tylko z tymi, którzy mi zaufali. A więc tu jest powiedziane, że na dany rozkaz, na głos Archanioła i trąby Bożej stąpi z nieba, wtedy najpierw powstaną ci, którzy umarli w, w Chrystusie. I siedemnasty wiersz podaje niesłychanie ważne prawdy. Mianowicie potem my, to słowo potem to jest dosłownie kilka mgnień oka. Nawet nie zdążymy pomyśleć. Razem z nimi porwani będziemy w obłokach w powietrze na spotkanie z Panem, a tak zawsze z Panem będziemy. I tutaj apostoł Paweł używa bardzo znanego słowa. Bracia, którzy skończyli szkołę biblijną, znają to słowo na pamięć, harpazo. Słowo harpazo znaczy porywam z wielką mocą i przyciągam ku sobie. Wyobraźmy sobie, że nie będzie żadnych rakiet. Pan Jezus mocą zmartwychwstania w życiu swojej oblubienicy pokona prawo grawitacji. I przez tą zdemonizowaną atmosferę, w której szatan ma swoją główną siedzibę, jak to jest opisane w liście do Efezjan, przeniesie triumfalnie swoją oblubienicę i to będzie w okamgnieniu, będziemy porwani. To słowo harpazo występuje w Nowym Testamencie kilka razy. Na przykład w ósmym rozdziale Dziejów Apostolskich jest powiedziane o Filipie, który głosił Ewangelię w Samarii, ludzie się nawracali, cuda tam się działy nawet, takie wielkie przebudzenie i raptem Duch Święty mówi do Filipa: na drogę do Gazy. Tam będzie wielkie zgromadzenie ewangelizacyjne. Nie, tam będzie pusto. Jeden człowiek przyjedzie. Słownie jeden.
Rozumiesz, co czytasz? No skąd? A jak mu czytał, to co mu czytał? No Izajasza, oczywiście, że Izajasza. Otóż woda. Cóż na przeszkodzie. A kiedy ochrzcił go, czytamy, że porwał Filipa Duch Pański i został znaleziony w Azocie. To było jedno z pięciu miast filistyńskich na wybrzeżu Morza Śródziemnego. Czyli Filip coś przeżył z zabrania Kościoła. A Paweł, który opisuje dwunasty rozdział listu do Koryntian, powiada: znam człowieka sprzed czternastu lat, ja nie wiem, czy on był w ciele, czy już był poza ciałem, trudno mi rozeznać, bo to bardzo płynna granica, ale wiem, że był zachwycony do trzeciego nieba, do raju. Słyszał niewypowiedziane rzecz. Paweł coś z tego przeżył. I dlatego tak plastycznie mógł nam z nami się podzielić. A więc nagle będziemy porwani w okamgnieniu, dołączeni do tych, którzy kilka sekund wcześniej zostali wzbudzeni. Pan Jezus Chrystus mówił o tym w piątym rozdziale Ewangelii Jana, prawda? Przyjdzie dzień, kiedy umarli usłyszą głos Syna Bożego. Oczywiście na ten temat napisano wiele książek. Kiedyś byłem w dwa tysiące piątym roku w Ameryce, pisałem książkę na temat wstępu do Starego Testamentu. No i tam dostała mi się do ręki książka jednego słynnego amerykańskiego pisarza Johna Hagiego, który pisał na temat trudności, w jakich znajduje się Jeruzalem dzisiejszy. Ponieważ do dzisiejszego dnia jest walka o Jeruzalem. Jest tak zwane odliczanie czasu dla Jeruzalem. Szatan się sprzysiągł, żeby za wszelką cenę ludowi Bożemu odebrać Jeruzalem i zrobić arabską albo palestyńską stolicę. No wyobraźcie sobie, że gdzieś tam z Kaukazu przyjedzie jakiś Tatar do Warszawy, zjawi się na Wiejską i powie: proszę nam zrobić miejsce, chcemy w Warszawie stolicę państwa tatarskiego. Proszę bardzo, tam na Kaukazie macie dużo miejsca, ale od Warszawy to won.
Pan Bóg powiada, Jeruzalem jest miasto Króla Wielkiego. Palestyńczycy, którzy przyszli z Krety, bo to są Filistyni, przyszli i uzurpują sobie prawo zorganizowania stolicy w świętym mieście, gdzie chodziły święte nogi naszego Zbawiciela i tam, gdzie On wykonał dzieło zbawienia. Dlatego w psalmach jest napisane: módlcie się o Jeruzalem. Dlaczego? Ponieważ Pan Jezus Chrystus z Jeruzalem wstąpił, a czternasty rozdział Księgi Zachariasza i wiersz czwarty powiada, że jego nogi staną na Górze Oliwnej. A więc to ma być miasto Króla Wielkiego. I Pan Bóg jest w stanie zachować Jeruzalem aż do tego dnia, kiedy jego nogi staną na Górze Oliwnej. Oczywiście Izrael jeszcze raz dokona złego wyboru. Już raz wybrali Barabasza, pamiętamy, prawda? A Barabasz był zbójcą, mówi Słowo Boże. W związku z tym źle wybrali. No i teraz czekają na Mesjasza. No a kto może wybudować świątynię, jak nie Mesjasz? Tylko Mesjasz, prawda? Bo tylko Mesjasz będzie miał moc wybudować na czternastohektarowej płaszczyźnie świątynnej, gdzie stała, przepraszam, gdzie kiedyś stała świątynia Salomona, a później Zorobabela. Tylko tam będzie miał możliwość wybudować świątynię. No i w związku z tym Izrael w dalszym ciągu czeka na Mesjasza. Czekają na Mesjasza. I pewnego dnia na grzbiecie Unii Europejskiej pojawi się ten upragniony nadczłowiek, który przyjdzie wprowadzić pokój na świecie. Przyjdzie wprowadzić pokój na świecie. No i on powie im, macie prawo budować świątynię. No więc co? Przyjmą go jako Mesjasza. Pan Jezus powiedział o tym w Ewangelii Jana w piątym rozdziale, w czterdziestym trzecim wierszu. Ja przyszedłem w imieniu mojego Ojca i mnie nie przyjmujecie, ale inny przyjdzie w swoim własnym imieniu i jego przyjmiecie. No i oczywiście okaże się, że Izrael tym razem jeszcze raz dokonał złego wyboru. I dlatego jest to niesłychanie ważne, aby się modlić o Izrael, modlić się o misjonarzy, modlić się o tych wierzących baptystów, którzy mogą wyratować z paszczy antychrysta Żydów, którzy będą musieli tak strasznie cierpieć w okresie wielkiego ucisku. Zakończę jeszcze jednym bardzo ciekawym stwierdzeniem. Właśnie z tej książki Johna Hagiego Walka o Jeruzalem. W tej książce to oczywiście jest taka wyobraźnia poetycka. Każdy z nas może sobie w jakiś sposób wyobrazić moment zabrania Kościoła, że będzie to może w momencie, kiedy pierwsze promyki słońca będą się przebijać i pośród zorzy pojawi się znak Syna Człowieczego. Można robić oczywiście bardzo piękne, poetyckie opisy. Ja pozwolę sobie, na jednej kartce to spisałem, zapis, przeczytać to, co ten John Hagee napisał, jak on sobie wyobraża zabranie Kościoła, i może tym zakończymy. Bez żadnego znaku ostrzegawczego Pan Jezus Chrystus pojawi się na nieboskłonie otoczony olśniewającą światłością. Rozlegnie się dźwięk trąby ogłaszający nadejście monarchy niebios w jego niebiańskiej chwale i glorii. I oczywiście tu takich ozdobników możemy mnóstwo dołożyć. Pan Jezus Chrystus bowiem jest Królem Królów i Panem Panów. Głos Archanioła przywoła zmarłych z miejsca spoczynku, a na całym obliczu ziemi otworzą się groby, a wzbudzeni zmarli wzniosą się ku niebiosom w nowych, ponadnaturalnych ciałach. W następnych chwilach puste auta zjadą z autostrad, ich kierowcy i pasażerowie znikną. Domy wierzących ludzi opustoszeją, na stołach pozostaną nakrycia zastawione do kolacji, posiłek wykipiał w mikrofalówce, bardzo współcześnie, prawda? A woda przelewa się w zlewozmywaku, w, w, w telefonie czy w słuchawce telefonu słychać pikanie, to znaczy, że ktoś dzwonił, ale nie dodzwonił się.
Mieszkańcy domów zostali wyrwani i przeniesieni z Doliny Łez do kraju, gdzie już nie ma płaczu, rozłąki i śmierci. Odbędzie się tam weselna uczta baranka i jego ukochanej oblubienicy, bez skazy i bez zmarszczki. Następnego poranka nagłówki gazet będą wołać: zniknęły miliony ludzi. Kościół Pana Jezusa Chrystusa, do którego należą wszyscy narodzeni na nowo, opuści ziemię. Oczywiście w świątyniach chrześcijańskich będą dalej odbywać się różne zgromadzenia, uroczystości, tylko żywego Kościoła na ziemi zabraknie. I na to czekamy. Jemu niech będzie chwała.